Witam moi drodzy, dziś dla Was przygotuję wyjątkowe, tradycyjne włoskie risotto, które będzie kremowe i wzbogacę je o smak pora. Wyjątkowe risotto potrzebuje wyjątkowych składników, więc będę używał dobrego bulionu drobiowego lub warzywnego. Pamiętajcie, aby zawsze był ciepły. Masło klarowane oraz zwykłe. Ryż arborio. Ryż arborio naprawdę jest bardzo ważnym składnikiem tego dania. Mascarpone, który doda kremowości. Cebula szalot, która jest delikatna, no i bez pora nie będzie wykończenia. A dodatkiem mięsnym do mojego risotto będzie kiełbasa z szynki bez osłonki. A więc przechodzimy, moi drodzy, do pracy, bo bez pracy nie ma kołaczy. Zaczniemy od risotto. Zaczniemy od risotto. Zagrzewamy garnek. Oliwa ląduje do garnka. A czemu wybrałem właśnie garnek? Już Wam szybciutko powiem. Włosi nienawidzą, jak robi się risotto na patelni. Zawsze trzeba je robić w rondelku albo w garnku. Może dlatego, <clears throat> że mamy lepszą mobilność mieszania i nic nam nie będzie wypadało na zewnątrz. Kroimy cebulę. Wybrałem szalotkę, bo jest bardziej szlachetna, a risotto wydaje mi się, że jest takim bardzo szlachetnym włoskim daniem, więc wybieram produkt, który nie ma bardzo inwazyjnego smaku. Cebula ląduje w garnku, odrobinę czosnku, ja się wycwaniłem, mam już obrany. Gnieciemy, siekamy. A czemu go właśnie zgniotłem? A zgniotłem go dlatego, że miał więcej w sobie smaku. Potrzebujemy dobrą łyżkę do mieszania. Cebulkę zarumieniamy i do tego siekamy białą część pora. Wzdłuż i wyjdą nam takie ładne półksiężyce. Kroimy drobniutko. Oczywiście też ląduje w garnku. Wszystko ładnie podsmażamy. Uwielbiam, jak por zaczyna oddawać swój smak. Porządnie mieszamy, trochę zmniejszamy ogień. W międzyczasie zieloną część pora drobno sobie też siekam i na innej patelni podsmażam na maśle, abyśmy mieli crunch w naszym risotto. Bo wiecie, wiecie o co chodzi z tym crunchem. Nasz mózg daje nam i impuls, że jak coś nam chrupie, oznacza, że jest świeże i smakuje, dlatego zawsze jak coś chrupiemy, wydaje nam się, ale zapewne też tak jest, że jest smaczne. Wzdłuż kroimy zieloną część pora, ale też w międzyczasie patrzymy, co tu się dzieje. Jeszcze wam powiem taką jedną fajną ciekawostkę. Wiecie, czemu na przykład risotto jest jednym z najdroższych dań we włoskich restauracjach? Dlatego, że kucharz, który je przygotowuje, musi nad nim stać. Czyli szef kuchni, oddelegowywując jednego kucharza do tworzenia risotto, traci człowieka z kuchni. Jedna osoba stoi i delikatnie miesza, aby była kremowość w naszym risotto.
Na drugiej patelni, bo to wiecie, to jest włoska kuchnia, tu się dzieje, tu nie ma czasu, tu nie ma czasu na stanie, na redukcję, na gotowanie. Tu jest ogień, więc od razu wskakuje następna patelnia. Ustawiam ją na dość wysoką temperaturę. Musicie sobie dostosować do waszych kuchenek. Odrobinę masła klarowanego. Rozpuszczamy to masełko i będziemy dodawać zaraz zieloną część pora, aby nam wyszedł fajny crunch do naszego risotto. Risotto jest kremowe, potrzebujemy więc dodać cruncha. W ogóle ja uwielbiam, uwielbiam taki styl gotowania, uwielbiam, jak się dzieje, uwielbiam, jak jest ogień, uwielbiam, jak muszę trochę biegać. Wtedy czuję się, że jestem taki w emocji. Por, zielona część ląduje na klarowane masło i spokojnie doprowadzamy go do chrupkości. Gdy mamy drugą część białą pora, proszę się nie pomylić. Tu mamy zieloną część pora, tu mamy białą część pora. A dlaczego tak mamy? Bo nie marnujemy jedzenia, lubimy filozofię zero waste. Por, cebula, czosnek przesmażony. Do środka ląduje ryż arborio. Używamy go dlatego, bo w jego strukturze jest możliwość, jakby to wam wytłumaczyć, napicia się danym bulionem, więc on będzie pęczniał wraz ze smakiem. Jego też delikatnie przesmażamy. Następna ciekawostka od wujka Reszki jest taka. Czemu nazywa, nazywa się risotto risotto? Ja wam szybciutko wytłumaczę. Ryż i osiem, czyli powinniśmy dać osiem dolewek do naszego ryżu. Ale można powiedzieć, panie Reszka, panie Reszka, ale jak ta dolewka ma wyglądać? To ma być pięć litrów czy wielki dzban? Nie, dodajemy tyle, ile mamy wysokości ryżu. Czyli mamy ryż wysokość na dwa centymetry, zalewamy garnek dwa centymetry. Proste. Jak wam wcześniej mówiłem o tych ośmiu dolewkach, czas na pierwszą, a pierwszą zawsze jest białe wino. Ja użyłem półwytrawnego. I teraz pewnie pytacie, Kuba, Kuba, czemu pierwsze wino? To już wam odpowiadam. Dlatego pierwsze wino, abyśmy mogli teraz odparować alkohol, bo nam nie chodzi o alkohol, chodzi nam o posmak wina. Czekamy, czekamy, redukujemy, redukujemy, czekamy. Tak to już jest w kuchni. Czuję, że wino już mi się odparowało, więc mogę lecieć z następnymi dolewkami. Tak jak wcześniej wam mówiłem, dolewamy bulionu. Czy on jest drobiowy, czy warzywny, to zależy od waszych preferencji. Ale najważniejsze, żeby zawsze dolewać ciepły bulion do risotto. Proszę to pamiętać. Mój chruścik czy crunch zielonej części pora już jest gotowy. Ale pamiętajcie też o jednej zawsze rzeczy. Jak odsączamy coś z tłuszczu, czy potrzebujemy, żeby było chrupkie, dajmy czas na odsączenie. Wysypujemy na ręcznik papierowy, odkładamy i za piętnaście minut ten por stanie się pięknie chrupki. Zalewamy, mieszamy. Do mojego włoskiego risotto będę potrzebował mięsnego składniku, a będzie nim kiełbasa z szynki.
Kiełbaska wybrana do naszego risotto kładziemy na desce, kroimy wzdłuż i kroimy w cienkie plasterki, a następnie podsmażamy na patelni. Patelnia rozgrzana, kiełbasa drobno pokrojona, skwierczy, znaczy, że się smaży. A więc, moi drodzy, pierwsza sprawa. Por stał się chrupki, dzięki temu, że odpoczął i odsączył się z niego tłuszcz. Kiełbasa bez osłonki już zarumieniona, czeka na finisz. Risotto jest już po siedmiu dolewkach. Czas na ostatnią, którą będzie mascarpone. Mascarpone też będzie jakby dolewką, a dzięki mascarpone nasze risotto stanie się kremowe. Ale jak dodajemy mascarpone, potrzebujemy obniżyć ogień. Teraz risotto potrzebuje spokoju, bo jak risotto ma spokój, ma też kremowość, a chyba o to nam chodzi w tym daniu. Mieszamy, wtłaczamy, wtłaczamy powoli, delikatnie, aby wytworzyło nam się piękne, kremowe danie. Ostatnim elementem jest odrobina masełka do emulgacji. Odrobinę soli zawsze się przyda do naszego risotto. A czymże jest sól bez pieprzu? Właśnie tak powinno wyglądać porządne risotto. Powinno być kremowe, a nie mamałygą. Powinno się rozpuszczać nam na języku. Czas na plating, moi drodzy. Nie bez powodu wybrałem głęboki talerz. Dużo lepiej nam się będzie z niego jadło risotto. A więc czas na serwis. Nasze risotto kremowe z białym porem już jest gotowe. Wykładamy na głęboki talerz. Układamy pięknie podsmażoną, złocistą chrupką kiełbasę z szynki bez osłonki. No i na wierzch wykańczamy wcześniej zrobionymi włosami z zielonego pora. Moje risotto z białym porem i z kiełbasą z szynki jest już gotowe. Mam nadzieję, że dzięki mnie już wiecie, jak zrobić porządne włoskie risotto. Smakujcie, moi drodzy.